Witam, witam, serdecznie Stasiek Staśkowski, dzisiaj jest duży quiz kraje najbliżej Polski od A do Z, ale zamknij łapkę w górę, subskrypcja, a my zaczynamy. Ok, czyli najbliższy y, kraj Polski na literę A, czy to będzie Austria? Dokładnie. Na B będzie sąsiad, czyli Białoruś. Na C będą Czechy, wiadomo. Na D. Gdzie jest coś na D w Europie? Jeżeli w ogóle jest, bo nie kojarzę. Nie ma chyba. Nie no. Dobra, dalej. Estonia. Wrócimy tam później. Fran- y, Finlandia? Nie, Francja jednak. Ym, hmm, hmm. Dobra, Hiszpania. Jak nie Hiszpania? To nie wiem. Dobra, dalej. I... Dobra, lećmy po prostu może najpierw sąsiadów wszystkich wymieńmy, tak będzie prościej. Mm. Mołdawia może być na M. Dokładnie. Szwecji tu nie będzie już. Dania, no tak, Jezus Maria. Yy, Holandia jest bliżej przecież. Yy, co dalej, co dalej? Na W mogą być Węgry. Ale nie. Yy, Łotwa. Na O będzie Oman, wiadomo. Yy, jest tu V? Jest V. Czyli Vanuatu. Yy, W Z, o Boże. Na Z będzie Zambia. Tak. Yy, co jest jeszcze w tej Europie? Yy, Słowenia, Serbia, Chorwacja, Rumunia. Irlandia na I? Tak. Yy, na J i na K. Czy Włochy są bliżej? Nie, no Włochy nie są bliżej niż Węgry. Naprawdę nie Węgry? Jednak Węgry, musiałem pisać źle. Mm. Jakoś nie mogę nic sobie przypomnieć. Mm.
Kosowo mi się jedynie kojarzy na K. I jest to Kosowo. Mm-hmm. Na J nie kojarzy mi się nic innego jak Jemen. Albo jak Japonia, ale to raczej nie. To Jordania. Kurde, za późno. Na P Portugalia była. Tutaj dobrze mówiłem i Turcja jeszcze. Jakby było o, o, trochę więcej czasu, to bym myślę, że odgadł. Turcja na pewno, Jordania, no teraz się domyśliłem, Portugalia ten. I Grecja, tak, na G Grecja jest przecież. Też zapomniałem. Więc dzisiaj się nie udało się robić sto procent, ale dziękuję za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, pa, pa!